W naszym filmie skupimy się przede wszystkim na odczuciach, jakie mamy z tego motocykla. Natomiast film techniczny przygotował Michał Brzozowski i znajdziecie go gdzieś tutaj albo tutaj. Tutaj. Barton, Stratos, przywieźliście ten...
Jak Lancia Stratos, sama ta nazwa, jak muszę powiedzieć szczerze, jak Brzoza do mnie zadzwonił i powiedział, czym jadę, to wstyd się przyznać, ale nie wiedziałam o istnieniu nawet tej marki. Natomiast jak weszłam na stronę i zobaczyłam, jak się ten motocykl nazywa, to od razu, wiesz, uśmiech na twarzy i Lancia w moich myślach.
Legendy rajdowe, legendarna grupa B, później Stratopolonez i cała ta historia, to wszystko przechodzi przez głowę.
Tak. No.
Rzeczywiście też pierwsze, co skojarzyłem, to skojarzyłem to z Lancią i z legendarnymi rajdami.
No. I wiesz, i ten w ogóle wygląd taki neoklasyczny, nie? To jest naprawdę fajne, ta kolorystyka. Jestem kobietą, więc zwracam na takie rzeczy oczywiście uwagę. Wy pewnie bardziej na technikalia, <laughs> natomiast on mi się naprawdę bardzo podoba. Muszę przyznać, że w porównaniu z resztą motocykli, która jest tutaj, jest inny. Jest po prostu inny, rzuca się w oczy i jest bardzo wygodny.
Motocykl jako element wyróżnienia się z tłumu, który chce pokazać naszą indywidualność.
Tak.
Doprowadzamy do sytuacji, że nakedy już mogły się komuś przejeść, sporty mogły się przejeść, tu mamy jakąś taką nową odmianę. To jest coś nowego, coś innego, więc wygląd, jakby myślę, że każdy oceni, czy to jest dla niego. Mi również się podobają takie neoklasyki, takie lawirowanie między scramblerami, klasykami, nakedami.
Tak, i wiesz, co jest fajne? Zmieniasz opony, tak, bo tu jest dość wysoki skok, zakładasz mu to, co dla mnie jest fajne i dla ciebie również. <laughs>
Tak, jeździliśmy nim też po szutrach, słuchajcie, i ten motocykl naprawdę fajnie zachowuje się, takie prędkości do 80.
Znaczy, szczerze, ja pewniej się czuję na nim na twardym szutrze <laughs> niż na asfalcie, ale to dlatego, że ja w ogóle wolę szutr, tak?
To prawda.
Ale to jest właśnie fajne, że nadaje się zarówno do jednego i do drugiego, do pojechania do pracy, do pojechania do baru na piwo bezalkoholowe.
Tak, dokładnie. Oranżadę, cokolwiek. Jako środek transportu dla miasta albo do podmiejskiego dojeżdżania uważam, że to jest bardzo fajne rozwiązanie. Ładny, czytelny wyświetlacz, bo to też nie we wszystkich motocyklach, które tutaj mieliśmy.
Tak, 5 cali.
Tak.
Jest też, nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, różne fajne dodatkowe funkcje.
Jak się rozpędza do 60 na godzinę i z jaką średnią prędkością jedziesz.
Tak.
To takie gadżety oczywiście, ale
Tak. Tak. Takie gadżeciki, to prawda. Mi jedynego gadżetu zabrakło, coś co miała konkurencja. Tu mamy tylko układ CBS, czyli mamy zintegrowany układ hamulcowy.
tak.
Hamując przodem, dohamujemy delikatnie tyłem, natomiast nie mamy ABS-u. Dla kogoś, kto stawia pierwsze kroki, może to być rzeczywiście jakiś tam delikatny dyskomfort, natomiast z drugiej strony pamiętajmy, to nie jest też wielka pojemność, to nie jest ciężki motocykl, bo on waży w granicach 150 kg, więc mamy motocykl, który jest lekki, więc ten ABS jestem w stanie wybaczyć jego brak.
Tak. Znaczy, prawdę powiedziawszy, przez te 2 dni, które pojeździliśmy, nie zauważyłam potrzeby jego tak naprawdę. A jeździliśmy w bardzo różnych warunkach, bo i było ślisko, bo było mokro, bo było trochę na ziemi, trochę jeździliśmy w ogóle, wiesz, no po szutrze, po piasku, tam to akurat dobrze, że go nie było, tak.
Tak. Pogoda w tym roku nas bardzo mocno, no jak to powiedzieć, zaskoczyła, zresztą tak jak cały początek sezonu, z tego względu, że mieliśmy i piękne słońce, upalną pogodę, mieliśmy burze, deszcze, mieliśmy też chłodniejszą pogodę, więc naprawdę przetestowaliśmy te motocykle w każdych warunkach, na każdym rodzaju asfaltu.
Oj tak.
Nie wjeżdżaliśmy w typowy offroad, no bo jakby to nie o to chodziło, ale rzeczywiście jako przetestowaliśmy te motocykle troszeczkę tak jakby szesnastolatek dostający prawo jazdy i zaczynający pierwsze swoje jazdy na motocyklu jako wszelaki środek transportu. Chcemy dotrzeć do szkoły, do dziewczyny, gdziekolwiek.
Tak, ale ja uważam, że ten akurat motocykl nie jest dla każdego małolata, jest również dla ludzi starszych, którzy niekoniecznie chcą robić prawo jazdy, ale chcą spróbować i pojeździć motocyklem na dwóch kołach.
To prawda. Zgadzam się z tobą całkowicie, ponieważ wielkość tego motocykla, design tego motocykla jest taki, że ja się na nim bardzo dobrze czułem i nie powstydziłbym się posiadając go w swoim garażu.
Tak. Tak, natomiast no, jeśli chodzi o mnie, od razu bym wywaliła te lusterka. Jest zresztą możliwość zamontowania lusterek w normalny, klasyczny, tradycyjny.
W tradycyjnym miejscu, tak.
One oczywiście dobrze wyglądają, natomiast uważam jeszcze dla osoby, która zaczyna swoją jazdę motocyklem, bardzo słabo w nich widać, więc no, wygląd, bezpieczeństwo to jest podstawa.
Tak.
W tym momencie bym jednak poszła w to. To, co jest też fajne, że tutaj masz pełne LEDowe oświetlenie.
Tak. Pełne LEDowe i dodatkowo pływające.
I jak to się nazywa?
Pływające, chyba tak możemy nazwać.
Właśnie pływające, tak.
Tak. To jest rzeczywiście też fajny taki gadżet, taka wisienka na torcie, więc designersko motocykl super. Jeżeli chodzi o właściwości jezdne, dla mnie był w zupełności wystarczający.
Dla mnie był, jak na tą pojemność, muszę przyznać, że był to mój pierwszy raz na tego typu motocyklach.
Mhm.
Oczywiście gdzieś tam dawno, dawno temu jeździłam przez jakiś czas na 125 Yamaszce, natomiast to był mój pierwszy raz od kilkunastu lat na tak małych pojemnościach i naprawdę miałam spory fan.
I no, muszę przyznać, że mogłabym mieć taki motocykl w garażu do tego, żeby polatać po mieście, wyskoczyć do klienta na kawę z koleżanką.
Tak, tak, dokładnie. I powiem szczerze, zgadzamy się tutaj całkowicie. Lusterka rzeczywiście dość niefortunne rozwiązanie. Może komuś będą pasować, ja nie jestem z niego zadowolony. Jedyne, co nie przetestowaliśmy tych motocykli w ogóle we dwie osoby, ale powiedzmy, że i tak...
No tutaj to jest ewidentnie jednoosobowy motocykl. <laughs> To raczej powiem ci.
To prawda, no co, trochę tego miejsca mamy, tam zawsze da się upchnąć.
<laughs> Nie, ale wiesz co, ale masa to jest do 150 kg, więc tak naprawdę to umówmy się, to dwie bardzo takie malutkie osoby musiałyby na tym jeździć.
Tak. No. Tak, to prawda, to prawda.
Także nie, no to jest ewidentnie taki scramblerek jednoosobowy. Ja bym szła w tym kierunku i muszę przyznać, że jest naprawdę nieźle, nieźle wykonany.
To prawda. Podsumowując nasze odczucia z jazdy, uważam, że jest to bardzo atrakcyjny motocykl dla młodych ludzi, ale także i dla dorosłych ludzi, którzy szukają pojazdu do przemieszczania się po mieście i podmiejskich okolicach, rezygnując z samochodu, bo to bardzo często coraz więcej ludzi chce zrezygnować.
Tak, do tego, żeby wiesz, jako swój pierwszy motocykl, nie mając prawa jazdy, czyli możesz na nim jeździć na kategorię B, lubisz ładne rzeczy, lubisz gadżety, ale tak naprawdę jeszcze nie wiesz, czy jazda motocyklem jest to, co cię kręci. W związku z czym to może być taki, wiesz, pierwszy twój krok w tym kierunku. I jest on naprawdę bardzo, ale to bardzo przyjazny.
Słuchajcie Joanny, przyjdźcie do salonu, przetestujcie i sami sprawdźcie. Na razie.
Hej!